Strach! Kamera, akcja! Dziewczyny, fajnie się tu bawi. Zaraz się pohuśtam. Spadłam!
Słucham na chwilę.
Ja nie mogę. Moja głowa!
Moje skrzydła!
Walnęłam się. Fajnie się bawi na tych wakacjach jednodniowych. Na majówce. Bo dzisiaj jest majówka. A dokładnie jest 2 maja.
No i się kręci.
<laughs>
Niedługo będą moje urodziny.
No właśnie, więc mnie słuchać!
No właśnie!
Skrzydłem się skupałaś. <laughs> Ja idę poszukać kwiatów. I znalazłam.
Mam! No zrobimy go?
Nie.
Czemu?
To są ostatnie 3 kwiatki. A tam są w kupach. Wiesz o tym? Chodźmy. Zasuwam! Pierdzipuwam!
Jej, ale ta dziewczynka to... Może kupimy sobie coś?
Może torebkę?
Okej, chodźmy. Tylko to Jezu, tędy trzeba iść. Kurde, to ja pójdę.
Gdzie ta torebka do licha?
Ja idę właśnie ją kupić.
To my tutaj na ciebie poczekamy! Ale nuny. Ale fajnie się bawię! Zaraz skoczę. Tu. I kapala! I ja. Ale fajnie się bawię. I zaraz skoczę. Mandarynka!
Już kupiłam! W dodatku dostałam picie i zeszyt. Znaczy książkę.
O, na szczęście, ale fajnie się bawię.
Proszę. Ja jej! A pokazać wam wakacje prawdziwe?
A co tu robi ta kanapa?
Kamera już bardziej. Dobra, chodźcie, nie ma czasu. Ja mam świetne miejsce. Chodźcie.
Okej.
Chciałam się spytać, gdzie Abdi, ale głupie pytanie.
Na lepszych
A?
Wakacjach. Ale fajnie się bawię.
Już jestem!
Fajnie się bawi, nie?
Ej, ja skoczę tam. Nie, znaczy ja.
Ja też tam skoczę.
Ja!
I salto robię. Dołączcie do nas. Fajnie się bawimy. Dołączcie do nas. A wystarczy zalajkować ten filmik i
Ej! Franki!
napisać komentarz i nas zasubskrybować.
Ale musimy ten filmik przedłużyć, pamiętaj!
A no tak!
No dobra, teraz... No dobra, jak powiedziałeś.
Dobra, się fajnie bawimy, dobra. To ja też skaczę. Haja!
Teraz ja! Ja! Au!
<laughs> Mogłaś się wyrzucić.
Wiem. Na szczęście nie. Jeszcze raz, bo ja...
I teraz się odczepiło, skupałaś się. Ale tu jest fajnie, fajnie się bawię, a wy? Dołączcie do nas, po raz setny mówię.
Ej! Ale jeszcze...
Dołączcie do nas, a tylko trzeba to skomentować, zlajkować i nas zasubskrybować. Więc zabierajcie się, a my się dalej bawimy. Cześć dziewczyny!
Cześć dziewczyny! Au!
<laughs>
Znowu tam nigdzie nie chciałam.
Ale fajnie, weźcie mnie stąd!
Patrzcie, konik! Miłego szyblowania dziewczynom.
O, jeszcze jakiś koń. A ja idę się napić.
I ha, ha, haj. Jaki ten wielki koń, ja go nie A! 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 Mam konia!
Ale fajny, trochę brudny.
Wiem. Ej, gdzie masz skrzydło zniknęło? Franki, ratuj!
I tak się skończyły nasze cudowne wakacje.